Witamy Was w wielkim finale Banda Cup Park Junior dwa tysiące dwadzieścia trzy, w którym zmierzy się Kuba i Kuba. Dziękujemy bardzo Skateparkowi, oczywiście Woodpark za udostępnienie nam obiektu i SkatePro za wsparcie tego turnieju. Jest to turniej, którego poziomu wcześniej nie widzieliście na żadnym innym wcześniejszym turnieju, więc tym bardziej jaramy się, że udało nam się go zorganizować i że w finale jest dwóch mega utalentowanych riderów. Teraz Kornelia wspomni o zasadach i przechodzimy od razu do gry.
Witam was serdecznie w wielkim finale, tak jak już Bogumił powiedział. Mamy bardzo łatwe zasady, które mówiliśmy za każdym razem, więc mamy jedną próbę na zrobienie, dwie próby na powtórzenie, jednego rebaya, jednego last trick rebaya. Gramy na dwa flipy w całej grze oraz gramy fair play. Panowie, papier, kamień, nożyce. Zaczyna Kuba!
No dobra, no to ja na początku zadam Unless Kickless Whipa po prostu.
To będzie najbardziej clean gra chyba ever w historii polskiego scooteringu.
Chyba tak.
Jeszcze sketchowo, jeszcze sketchowo.
Jakie to było?
Mam pytanie, zrobisz dwa bri na sam początek, czy nie?
Jak się pytają, co to za...
Jak kulturalnie.
Jakubie, Jakubie, zrobisz dwa bri na początek?
Tak.
Ale będą jaja, jak nie zrobi. <laughs>
O, ale skleja, to teraz skleisz. Skleja i, i wklejasz. Ja czuję, że rymuję.
Clean!
E, Tarchomi.
Bang! Moja szkoła.
Tak. Jak zawsze, jak zawsze.
Jak zawsze.
Jak zawsze.
W ogóle to, że jeżeli wygrasz ten turniej, to tylko dzięki mnie.
No dobra.
Bang!
Ale to było smooth.
No dobra, no to ja zadaję bri, jakby catch i bri.
A, bri kick bri.
Co?
No bri kick bri.
Bri kick bri, czyli daj, patrz.
Czyli teraz już gracie na poważnie, tak? Już koniec, tak?
No, patrz, takie coś.
O nie! O nie! Dudek czegoś nie zrobił!
Pierwszy trik! Dudek! Dudek!
Coś nie wyszło.
No Dudek, no!
To ja mu zadam trzy sześć downhill do bara.
Tak średnio bym powiedział.
Ty chyba dobry jesteś.
Och, może ta.
On coś nie coś potrafi!
Dobra, może drugą spróbuję.
Nie robię! Dobra, czy może jeszcze jedna, druga próba, no chłopaki!
Dobra. Może i miał rację chłopak. jeden zero prowadzi. Nie zgadniecie kto. Kuba. <laughs>
Nie zrobiłem i zadaję heel D-flip.
Co? Heel D-flip?
Yo! Ludek! Zaliczam.
Jak się skróci ten ruch, to sklej.
Jest jeden jeden i zadam... O... Może trzy kickless bar.
Wiesz, stary, jakby wylądowało tak, żeby ci nie obkręciło
Sorry, stary.
Ale stary...
drugą stronę, to byśmy ci zaliczyli, no nie? Tylko że przekręciło ci od razu, no to jakby to nie wina Rezi na pewno, no nie?
Gdybym ja był sędzią,
O ja!
Robię się tak
dałbym, dałbym redu. Tak? Bo co?
ci walnę.
Tak? No! Wczoraj taki nie byłeś, wiesz.
Zadaję oppo bri kickless whipa.
Yo! Damn, son!
Tego nie zrobiłem. A teraz co to było?
Dobrze.
A bo ty robiłeś, no dobra.
E, próbuję, próbuję, ale...
Teraz ty dawaj.
Ale skromny chłopak.
A dwa, jeden, dobra. Eee, to samo co wcześniej. Trzy kickless bar.
Nice!
O, trzy sześć kickless rotor whip, yeah!
Nie, ja biorę literę.
Daj, spróbuj drugą, stary, może ci wejdzie. Masz dwie próby, dzbanie, próbuj.
Nie wejdzie. Dobra. No, no, co za ty?
Widzisz, widzisz?
Dziwne to.
No nie wiesz, ale możesz spróbować.
Kiedy indziej.
Kiedy idzie? Jutro dzisiaj.
Może tak. Zadaję oppo bri heel kicklessa.
Wow! Co? Powiedziałeś Newler?
New learn.
Co ty gadasz?
No.
Holo.
Czysto ładnie, pięknie.
<laughs> Ten też będzie miał Newlerna zaraz. Dawaj.
To było w ogóle to?
Masz Ribeya, nie? Dobra, dawaj, zrób.
Zrobi to. Ja wierzę, że on zrobi.
Wezmę Ribeya.
Yo! Damn!
New learn!
No i... Yo!
No i fajnie, wykorzystałeś.
Zadam trochę chamsko, ale nie mam pomysłu. Opalec do bara na rolinie.
O, to był Aniel. To ja zadaję beko kicklessa.
Deko kickless. Deko kickless zrobisz, nie?
Tak, z pierwszej.
O nie! Damn!
Próbuję. Opalny rewind kickless na rolling.
Co, panes?
Na rolling?
Ja no, taktycznie. No i tak nie.
Ile jest?
Cztery, dwa.
Dobra. Spróbuję Bri Twist Bar Bri.
Dawaj, stary, zająć mocno.
O nie! Duduś!
Bar heel bar, ale na rolling.
Bartwis bez. Na roli.
Trikami na rolling go wykończę.
Bar heel bara na rolling, tak.
Gdzieś jak bara złapałem?
O, o! Ej, szybciej musisz jechać, byku! Ajajajajaj. Nie, jeszcze jedna.
Jeszcze jedna, no. Ribe ja nie używał i ma last trick.
Jeszcze jedna, jeszcze jedna.
No niestety.
Dobrze było.
Ale słuchaj, logi.
Gratulacje. Przepraszam.
Nie no, chill.
Przepraszam!
No chamskie nie wiem, chamskie.
Ale przynajmniej wygrał Kuba! <laughs> Historyczny Banda Cup Park Junior dobiegł końca. Nigdy nie było turnieju na tak wysokim poziomie.
Po prostu mind-blowing, wszystkie gry były niesamowite. Trzecie miejsce w turnieju zajmuje Piotr, ale dla Piotra będziemy mieli nagrodę potem, bo tego miejsca nie przewidzieliśmy. Więc dostaniesz po turnieju. Ale poczekaj, mamy w sumie papier. Poczekaj, mamy papier i tak. Bo mamy papier dla wszystkich, możemy dać ci papier, proszę bardzo. Yeah! Let's go, dobra, kto ma, e, ty masz, ty masz drugie?
Tak.
A jaki masz bon? Dobra, to let's go. Drugie miejsce w naszym turnieju zajmuje Kuba Polak. Dwie i pół stówki do Skate Pro, kółeczka. Jest.
I uwaga, przechodzimy do pierwszego miejsca. Pierwsze miejsce zajmuje Wiśnia, gratulacje. Jest to tarchomiński wyjadacz, dostaje od nas, od Skate Pro pięćset złotych. Tak się prezentuje. Deczek Lucky, proszę bardzo. I papierek na dek.
Let's go!
I jeszcze raz dziękujemy bardzo Skate Pro za te nagrody i że mogliśmy dzięki nim stworzyć ten niesamowity projekt. I jeszcze raz Woodparkowi za to, że mogliśmy tutaj fajnie sobie nagrać wszystkie gry.
A, i daj mi coś powiedzieć. Przepraszam, że zagrałem na takie ciulowe sztuczki, ale co, on wszystko umie.